Dzień dobry, moi drodzy, bardzo wczesna pora. 7 rano. <laughs> Wczesna jak dla mnie, bo ja powiem szczerze, że jestem takim typem człowieka, który lubi siedzieć do drugiej, trzeciej w nocy, ale troszkę za to dłużej pospać. Poranne pory to dla mnie normalnie jak z horroru. Witam was serdecznie z miejscowości Ad-Dammam. Za mną stoi autobus Septko, którym za chwilkę przejadę do Bahrajnu. Niby niedaleko, z jakieś 30-40 km, 3 godziny się jedzie. No, odprawa graniczna. Dokładnie jestem w Arabii Saudyjskiej. Muszę przedostać się do drugiego kraju, no, zawody F1. Bilet na takiego busa 100 riali w jedną stronę, natomiast już w obie, w tą i z powrotem 150, czyli jakieś 170 zł. A przylecieć tutaj można w zasadzie też za grosze, bo z Wiednia do Ad-Dammam niecałe 50 euro w obie strony. Wejdę na dworzec, wam pokażę. Jest dość ciekawe miejsce. Macie takie straganiki, w których można różnego rodzaju jakieś tam pierdółeczki kupić. Jest poczekalnia oddzielna dla mężczyzn i oddzielna dla kobiet. Na dworcu jest tutaj taki sklep, w którym możecie kupić przekąski, napoje, ale również śniadanie. Całkiem spora ilość jedzonka jest, jajeczka na twardo, jajka smażone i falafele. Cieplutkie, pyszne, po 1,5 riala. Coś takiego. Idealne na drogę. Szczerze to spodziewałem się tłumu, że faktycznie duża ilość ludzi będzie jechało na F1. Nas tu jest dosłownie kilka osób, z czego 95% to w zasadzie sami Europejczycy. Autobus wygodny, jest klima, co najważniejsze, dzisiaj ma być 36 stopni. W połowie drogi do Bahrajnu na moście jest wyspa, na której jest przejście graniczne. Idziemy na odprawę. Kontrola bardzo szybciutka. Pokazaliśmy tylko paszport, szybko coś pieczątką wbili. No i ten paszport zabierają. Pytanie, kiedy nam oddadzą. Zostawiamy go na razie na granicy. No dobra, pan tam jednak nam oddaje paszport.
Wszystko tu.
Dobra, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy w Bahrajnie, teraz trzeba się odnaleźć i znaleźć hotel. Godzina 10:30, czyli idealnie punktualnie jesteśmy. W zasadzie krótka droga, ale większość jednak tego to był postój na granicy. Paszporty, wizy i te sprawy. Wyścigi zaczynają się dopiero o 18:00, ale warto być tam wcześniej. Wcześniejsze są jeszcze wyścigi Porsche i innych aut. Troszkę jeszcze pochodzimy po Bahrajnie. Bardzo ważna informacja, z tego miejsca odjeżdżają dwa busy z Bahrajnu do Dammam o 12:00 i o 22:30. Wodę zawsze w takich krajach w sobie trzeba mieć, bo słuchajcie, pić się chce masakrycznie. Słońce zaczyna wychodzić, już 32 stopnie. Hotel na szczęście zlokalizowany od dworca jakieś 800 metrów. Szybko lecę z buta. Co do samego ogarnięcia się w Bahrajnie, oczywiście wjazdowo potrzebna jest tutaj wiza. Zaraz o niej opowiem. Na początku waluta, jedna z najdroższych na świecie. Prawie 11 zł. Ale moją uwagę tutaj przykuła naklejka shawarma 04, czyli coś koło 4 zł. No zobaczymy. No sobie ziomeczki tutaj grają w centrum. Karciochy. Dobra, niestety póki co nie zjem żadnej szawarmy, no bo jest za wcześnie. Przed 11 jeszcze nie robią, na razie póki co śniadanka. Słuchajcie, a propos wizy. Za wjazd do Bahrajnu trzeba zapłacić. No i ta wiza jest mocno uwarunkowana tutaj od ilości dni, które zostajecie. Na 2 tygodnie wychodzi to coś koło 100 zł. Natomiast ze względu na to, że przyjechałem tutaj na Grand Prix Bahrajnu, czyli wyścigi Formuły 1, osoby, które pokażą bilet podczas wypełniania aplikacji online, wizę mają za darmo.
Od dnia wjazdu można zostać 2 tygodnie. Po drodze wszedłem tutaj do jakiejś galerii, takiej co pisze, że Gold Center. Mają pełno zegarków. Dużo zegarków, no wszystko podróbeczki, Rolexy, ale że w Bahrajnie tak ładnie to sprzedają. Dużo biżuterii, ale przede wszystkim podróbki. Możecie zakupić tutaj Omegi, Rolexy, Iblo.
Mega Speed Master. Hublot.
Miejscóweczka generalnie pełna złota, taka jak taki Gold Souk w Dubaju. Wszedłem do takiego sklepu obok, najlepsze jest tutaj taki Iblo, który no ponoć jedna z 30 wersji na cały świat, 14,5 tysiąca dolarów. No i teraz pytanie zagadkowe, czy to prawdziwy, <laughs> czy nieprawdziwy? Przy okazji na szybko wszedłem do kantoru, wymieniłem hajsiwo i za 50 euro dostałem 19,5 dinarów. Tak mówiłem, dinar koło 11 zł, ale co jest mega ciekawe, mają takie pieniążki na przykład jak pół dinara. Jest pieniądz w połówce. <laughs> Jakie to jest dziwne. Wydał mi pan Hindus, on sobie główką pokręcił. <laughs> Wszedłem w jakieś mniejsze uliczki, znalazłem bardzo fajną miejscóweczkę, dużo ludzi tutaj siedzi na śniadanka. To trzeba będzie zaraz coś zjeść, ewidentnie. Miasto cały czas powoli się budzi do życia, ale super jest to, że idziecie i co chwilkę są takie przerwy między budynkami, maleńkie uliczki, do których jak wejdziecie, to dużo lokalnych tutaj siedzi. Kawka, jakieś jedzonko. Chodząc po tych uliczkach zatrzymałem się w hinduskiej knajpce, zamówiłem sobie sambosę, takie małe pierożki. 16 sztuk tego, kosztuje to 0,4 dinara. Thank you.
Okay.
I kawka, no czyli jakieś, nie wiem, z 5 zł wszystko. O, jakie słodkie, o Boże. Pokoik nie jest zły, w przeliczeniu to wychodzi jakieś 170 zł, oczywiście jedno ze tańszych miejsc w całym Bahrajnie. Duże łóżko i zobaczmy, dobra, łazienka jak wygląda. No, nie jest źle, jest brodzik nawet. Ale muszę wam pokazać coś, co jest w tych krajach arabskich zawsze standardem. Klima. Taki włącznik i słuchajcie tego. No głośno to chodzi. Spać przy tym. Oj, oj. Wychodzę z hotelu i lecę w takim razie chwilkę na miasto tutaj połazić, jeszcze zobaczyć, skorzystać z tego czasu, który tutaj mam, bo w samym Bahrajnie będę dokładnie 2 dni. W ogóle jak tanio wyszło mnie, by tutaj przyjechać, to jest szok. Za bilety z Wiednia do Dammam, czyli Dammam jest w Arabii Saudyjskiej, zapłaciłem 50 euro w obie strony. Z Dammam tutaj do Manama, czyli do stolicy Bahrajnu, bo tak się nazywa, Manama, dziwnie. Do Manamy busem dojechałem za 100 w jedną, 50 w drugą, czyli jakieś, to oczywiście riali, czyli 170 zł w obie strony. Wiza, tak jak wam wspominałem, oczywiście trzeba zakupić, ale jak macie bilety na Formułę 1, no to okazuje się, że jest darmowa. Zostałem tutaj dokładnie 2 dni. Ojej, widzę, że tutaj faktycznie duże korki. Tak jak wam wspominałem, świetną alternatywą na tego typu wyjazdach jest poznawanie ludzi. Ja w ogóle w samolocie, jak leciałem z Wiednia, poznałem grupę Polaków, którzy się okazało, że też jadą właśnie do Bahrajnu, to specjalnie na Formułę 1. Za chwilkę gdzieś się tutaj będziemy łapać, przyjadą autem i pojedziemy razem. Tor jest, moi drodzy, od stolicy oddalony kawałek. Jest jakieś 30 kilometrów, no a autobusem 1,5 do 2 godzin jazdy. Autem koło godzinki ponoć, korki. Auto, które według mnie jest symbolem krajów arabskich, Toyota FJ.
No w Polsce, ogólnie w Europie mało tego jest. No a tutaj nawet policja tym jeździ. Są to kraje pustynne, jest tu cały czas mega gorąco. No i wszystkie te duże budynki, jak sobie spojrzycie, one mają bardzo taką matową strukturę. Są to szyby, które odbijają światło i pochłaniają promieniowanie słoneczne. Nie dałoby się w środku siedzieć. Do jednej z wieży ponoć można wejść i zobaczyć z góry, jak wygląda Bahrajn. Zróbmy to. Wszedłem do środka, powiem wam, że większość tych pomieszczeń tutaj całkowicie pusta. Albo za foliami, albo w ogóle po prostu pomieszczenia puste. Tak by jeszcze nie wynajęte. No dobra, pochodziłem tam troszkę, okazuje się jednak, że się nie da wejść na górę. Można było parę miesięcy temu, ale w tym momencie już wszystkie pokoje na górze są wynajęte. Harbor, czyli zatoka, taka marina, ale to wszystko chyba dopiero powstaje, wszystko zbudowane. Zero ludzi. No kilka osób dosłownie, które tu chodzi i większość to jest z ochrony. Albo pracowników tutaj. Takie miejscóweczki są bardzo spoko, żeby odpalić sobie taką kamerkę 360, bo można zobaczyć wtedy wszystko tutaj dookoła. No właśnie z takich mniejszych kamer, w których nie ma szerokiego kątu, ciężko jest przedstawić nieraz tą perspektywę i zawsze się tak zastanawiam, jak ja mogę wam tu pokazać coś po prostu jak najlepiej. Budynków dużo, widać, że jest to po prostu część biznesowa. Ma tu powstać pewnie jakieś kawiarnie, centrum rozrywki. Tam dalej widzę jachty oraz jakieś prywatne domy. No, z czasem to na pewno się mega rozwinie. Jak to wszystko tutaj ma świetną infrastrukturę. Tutaj boisko, tam taki ogromny budynek w kształcie żagla, tam budynek śruba czy kołek, nie wiem co to jest. A wszystkie ścieżki i chodniki idealnie kamyczkiem wysypane i czyściutkie. Ej, to jest niesamowite, jak to miasto się buduje. Spójrzcie tam w tle, ile tam jest w ogóle dźwigów, które to wszystko stawiają. Tak samo za mną cały czas plac budowy. Tutaj nawet nie mogłem wejść, bo panowie robotnicy non-stop chodzą i tutaj cały czas pracują. Tam jeden wielki teren budowy. Zobaczcie, jak tutaj świetnie morze jest oddzielone. No widocznie, żeby nie pozostawiało jakichś zabrudzeń. Ale tamta wieża, o kurde, ona ma 3 wiatraki. No dobra, tu jest wieża z 3 wiatrakami, turbiny wiatrowe. Tu wszystko jest jeszcze tak nierozbudowane, że możecie sobie chodzić po tych ulicach, a aut prawie w ogóle nie ma. Świeży ten Bahrajn. Ja śpieszę w takim razie do drugiego hotelu 5 km ode mnie oddalonego, tam gdzie są znajomi. Autem razem pojedziemy na tor. Powiem wam w tym czasie troszeczkę o samym Katarze. Jest to państwo w całości położone na wyspach. Jednej dużej i 32 mniejszych. Jedna wyspa całkowicie należy do władcy Bahrajnu. Widać ją zresztą bardzo dobrze, jadąc tutaj z Arabii Saudyjskiej mostem. Jakbym miał mniej więcej wam zlokalizować, gdzie leży ten kraj, no to obok Kataru i obok Arabii Saudyjskiej. Jest po prostu jednym z krajów Zatoki Perskiej. Miasto to słynie przede wszystkim z wydobycia ropy naftowej oraz pereł. No i właśnie te dwie rzeczy przyniosły temu krajowi niewyobrażalne bogactwo. Najbardziej turystycznym miejscem w całym Królestwie Bahrajnu jest Manama, czyli właśnie stolica Bahrajnu, w której się znajduje i co roku przyjeżdża tu kilkaset tysięcy turystów. Większość z nich oczywiście przyjeżdża właśnie na zawody Formuły 1. Kraj ten jest prawie 500 razy mniejszy niż Polska i żyje tu zaledwie 1,7 miliona ludzi. No a ich dinar więcej niż 11 zł. No i całkowicie w przeciwieństwie do Arabii Saudyjskiej. Alkohol, jak i wieprzowina jest tutaj normalnie sprzedawana.
Ogólnie Saudyjczycy zrobili sobie z Bahrajnu taką bazę wypadową na weekendy. Lubią tu przyjeżdżać, żeby poimprezować. No bo u nich to jest zakazane. Zaledwie 5% plaż. Są to plaże publiczne, reszta wszystko są to tereny prywatne. Co jest całkiem spoko, można tutaj znaleźć hamburgery z wielbłąda. 90% ludzi zamieszkujących Bahrajn mówi po angielsku, więc można fajnie się dogadać. Co w Arabii Saudyjskiej jest troszkę trudniejsze, ale tam też nie było tak źle. A połowa mieszkańców to cudzoziemcy. Furacze jeżdżą tutaj całkiem ładne. No i też duże pojemności silników, ze względu na to, że benzyna jest tutaj no tania. Jeszcze jakiś czas temu w wypożyczalniach samochodów obowiązywała tutaj reguła, że jeżeli wypożyczacie auto, to w cenę wliczona jest benzyna. Co zużyjecie, to zużyjecie, nikt za to nie pobierał opłat. Zobaczmy, czy uda mi się znaleźć jakiegokolwiek stopa tutaj. Może być ciężkie, bo w niektórych autach jeżdżą oczywiście kobiety, one nie ma szans, żeby kogokolwiek zabrały. A to też nie jest popularne, bo jak ktoś chce, to wynajmuje taksówkę. Korki, dramat. Ciężko coś tutaj wykombinować, żeby ktoś się zatrzymał. Dobra, ktoś się zatrzymał, lecę! Hello, are you going straight?
Yo, yo, why, what's up?
Jest fart, bo zatrzymało się dwóch panów, robotników, którzy jadą tutaj na budowę i mnie <laughs> kawałek podrzucą.
Yo, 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 yo!
I już wiem, czemu te korki. Nie zdążyłem wyciągnąć aparatu przed chwilką. Przejeżdżał prezydent. Ogromnie długa ilość aut na sygnałach. Nie wyciągałem trochę aparatu, bo szczerze się bałem. Udało mi się dotrzeć pod hotel. Są chłopaki, wynajęli auto autem. Jedziemy mniej więcej 50 minut jeszcze, żeby dojechać na tor. Moi drodzy, 15:10, jak się uda na 16, będziemy o 18 i wszystko się zaczyna. Oczywiście musicie zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. Nieodłącznym elementem Bahrajnu są niesamowite korki. GPS cały czas wariuje. Przedtem pokazał 50 minut do punktu docelowego spod hotelu. W zasadzie jesteśmy teraz w połowie drogi, dalej pokazuje 40 minut. Cały czas to się wszystko zmienia.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Dojechaliśmy. Mieliśmy jechać tutaj 40 minut, w końcu zeszła godzina 40. Korki przy wjeździe straszne, żeby tu zaparkować. Parking mamy P13. Każdy na szybę musiał nakleić taką nalepkę, którą się dostawało w galerii. Chłopaki tutaj ogarnęli to wcześniej. Dzięki temu mogliśmy właśnie wjechać na parking. Parking darmowy dla osób, które kupiły co najmniej 3 bilety na dzisiejsze zawody. Całe zawody są organizowane pod wieczór. Dzisiaj od 18 do 20. Ale w zasadzie cały event trwa już od piątku. Dzisiaj jest niedziela. Na rozpoczęcie grał DJ Snake. No i przez te kilka dni są tutaj oczywiście eliminacje, jak i również inne zawody aut elektrycznych czy Porsche Super Cup. Bardzo mi się podoba jedna rzecz. Na Bliskim Wschodzie jest dużo zwolenników amerykańskiej motoryzacji. Ford, GMC, pick-upy przede wszystkim. Generalnie pod naszą trybunę postanowiliśmy, że podejdziemy na nogach. Po drodze są też jakieś food trucki, można coś zjeść, ale po całym tym ośrodku, bo chyba trzeba nazwać to ośrodkiem, jeżdżą tutaj autobusy i rozwożą ludzi na trybuny. Brama wejściowa, tutaj oczywiście będzie wszystko prześwietlane. Też mam, pokazujemy. Postaram się z wami tutaj przejść i pokazać, jak to wygląda. Jest to ogromny naprawdę ośrodek. Duża ilość food trucków, no i równie duże kolejki.
Do jedzenia. Oczywiście cały track jest zlokalizowany daleko na pustyni. Nie ma tu niczego, więc jak jedyna możliwość, żeby zjeść, to w budach. Cały event to są 3 dni zabawy. Wszystko zaczęło się tutaj koncertem. DJ Snake grał na rozpoczęcie, no i 2 dni w zasadzie eliminacji. Dzisiaj o 18 dopiero główny wyścig. Po 17 zachodzi słońce, już robi się temperatura bardzo przyjemna. Żar nie leje się tutaj z nieba. My musimy znaleźć swoją trybunę. No i w zasadzie dzisiejszy dzień jest najbardziej obleganym dniem, ze względu na to, że jest dzisiaj główny wyścig. 18 do 20. 2 godziny to potrwa, co oznacza również, że cały wyścig będzie odbywał się po zmierzchu. No ale wszystko oczywiście tak oświetlone, że idealnie będzie widać, a dzięki temu pogoda taka, że będzie dało się wytrzymać. Nad całym ośrodkiem cały czas latają tutaj helikoptery, które oczywiście transmitują to wszystko, żebyście wy też mogli to widzieć bezpośrednio w telewizji. No, helikoptery są na co dzień normalnie głośne, ale w zasadzie podczas tłumu wiwatujących ludzi, jak i gdy przejeżdżają auta Formuły 1, o jest o wiele głośniej. Są to oczywiście sklepy oficjalne, w których można kupić dużą ilość gadżetów F1. Taka czapeczka 30 dirhamów bahrajńskich, czyli 450 zł. Wchodzimy na trybunę, jest cholernie głośno. Przed chwilą było, teraz na chwilę przestali jeździć. Pierwsze jazdy, na których rozgrzewają opony. Pół godziny do wyścigu. Trybuny całkiem spore, ale jeszcze nie ma ludzi tutaj. Wszystko oczywiście się zapełni zaraz przed wyścigiem. Teraz wszyscy jeszcze chcą coś się napić, coś przekąsić. Niesamowite jest to, że stoicie na tej trybunie w momencie, gdy auta przejeżdżają, cholernie, a to cholernie głośno. Wszyscy brawo biją dla kierowców. Mi się ciemniej, w zasadzie cały ten tor wygląda coraz lepiej. Siedzimy na takiej trybunie University. Jest to trybuna usytuowana bezpośrednio przy najdłuższej prostej tutaj. Z tym, że stąd nie widać w ogóle linii startu. Jakbyście się zastanawiali, to ta śmieszna flaga biało-czerwona jest to flaga Bahrajnu. Powiem wam szczerze, że już jest naprawdę całkiem ciemno, a ilość tych świateł, która tutaj jest, sprawia, że po prostu no jak za dnia ten tor. Wszyscy wstajemy, ponieważ hymn Bahrajnu jest grany. Przed chwilą było przywitanie króla Bahrajnu. To jest szok, oprócz helikopterów jeszcze latają tutaj samoloty, Boeingi nad głową. W momencie, gdy skończył się hymn, skończyli śpiewać, samolot tak bokiem. <laughs> Normalnie duży samolot pasażerski przeleciał przed chwilą nad trybuną. Szok! Na razie jest głośno tylko z jednego punktu, ponieważ komentator tutaj mówi, kto będzie siedział w którym wozie i kto będzie prowadził. Natomiast za chwilkę jak wyjadą auta, ja nie wiem, czy mnie będzie słychać w ogóle. Safety car! Oczywiście się ściemniło, jest już noc i jest bardzo przyjemnie. Z 25 stopni i wiatr. W takim razie będzie odliczanie do zaczęcia. 3, 2, 1.
No i się zaczęło. Muszę nagrać lektora, bo było tak głośno, że ja sam siebie nie słyszałem. Jest to dokładnie pierwszy weekend wyścigowy sezonu 2023 Formuły pierwszej w dniach 3 do 5 marca na międzynarodowym torze w Bahrajnie. Tor zlokalizowany na pustyni Sakir. Zmagania Formuły pierwszej gościł po raz 19 w historii. Kierowcy F1 rywalizują tu nieprzerwanie od sezonu 2012, a wcześniej wyścigi w Bahrajnie odbywały się w latach 2004 do 2010. W dzisiejszym wyścigu Grand Prix Bahrajnu wystąpiło dwóch z trzech najbardziej utytułowanych jeźdźców w dziejach tej gonitwy. Lewis Hamilton zespołu Mercedesa ma na koncie 5 zwycięstw, a Fernando Alonso, Aston Martin, na torze w Bahrajnie trzykrotnie mijał linię mety na pierwszej pozycji. W sezonie 2022 zwyciężył Charles Leclerc, drugi był jego zespołowy kolega Carlos Sainz, a trzecie miejsce zajął Lewis Hamilton. No, zobaczymy, jak będzie dziś. Na trybunach niesamowita zabawa. Głośno, gorąco i niesamowite szaleństwo. Jednemu kierowcy zepsuł się samochód, wprowadzili wirtualnego safety cara. Widzę, opuszcza samochód. Byłem po raz pierwszy na takim wyścigu i byłem bardzo podekscytowany. Całość trwała 2 godziny, ale dla mnie to dosłownie jak krótka chwila. Aż nie wiem, kiedy ten czas minął. Było kilka niebezpiecznych sytuacji, bolidy się obcierały, aż leciały iskry oraz kilka awarii, przez które troje zawodników nie ukończyło wyścigu. No i koniec. Kierowcy dojeżdżają do mety, a wszyscy kibice wstają na trybunach i biją brawo. A na niebie ogromne rozbłyski, od których robi się jasno. Spektakularny pokaz fajerwerków, który ponoć było słychać aż w Manamie, czyli stolicy Bahrajnu. No i zakończenie wyścigu. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kto wygrał, bo tutaj było tak głośno, że nic nie słyszałem. No powiem wam szczerze, że cały wyścig, te 2 godziny przeleciało kosmicznie, kosmicznie szybko, a jakieś 10 minut. W tym momencie nad całym torem unosi się ogromna ilość dymu, no po fajerwerkach. Oczywiście całe te tłumy ludzi teraz muszą opuścić tą arenę. Wszyscy kierują się na parkingi, ja się zastanawiam, jak długo nam zajmie powrót. Busy, które tutaj rozwożą ludzi w tym momencie na parkingi, to są takie busiki, ale małe, kurcze. Ludzi już tyle tam stoi, że 10 razy będzie musiał zawrócić. Zwycięzcą tego wyścigu jest Holender Max Verstappen, dlatego właśnie w tym momencie hymn holenderski leci. Pod niesamowitym wrażeniem całego tego wydarzenia, jak i tej otoczki i to wszystko, co tutaj było zorganizowane dodatkowo, oprócz wyścigów F1 i ten samolot, który nad nami jechał, i oprawa muzyczna, DJ-e, chociażby nawet autobusy, które rozwożą ludzi. No ludzi, no potężna ilość osób, która tutaj przyjechała i na pewno przyczyniła się do tego całego wydarzenia. Jeżeli byście się zastanawiali, jak cenowo wychodzi coś takiego. Mówiłem na początku tego odcinka, jak wyszły cenowo oczywiście bilety, by tutaj przylecieć. Natomiast bilety na Formułę 1 zaczynały się już ponoć od 600 zł. Teraz oczywiście szykowanie się do ceremonii rozdania nagród, natomiast większość ludzi wyszła. My również ze względu na to, żeby w jakiś normalny sposób stąd wyjechać. Kiedy wszystkie te auta ruszą, powstaną znowuż ogromne korki, a nie chcielibyśmy spędzić 3 godzin teraz na powrocie. I tak pewnie z 1,5 godziny będziemy jechać, a to jest tylko 30 km.
No a w tym momencie kolumna samochodów na sygnałach, no bo wyjeżdżają ministrowie oraz król Bahrajnu, który również uczestniczył podczas całego wydarzenia. Parkingów tutaj troszkę jest, trzeba zawsze pamiętać, gdzie się auto zostawiło. Chyba pamiętamy. No i teraz tak, wszystkie te auta, które mijamy, są to auta do wyjazdu, auta, które próbują wyjechać z parkingu. Ta kolejka <laughs> jest naprawdę długa. Mamy mały problem, bo Toyota jest troszkę duża i nie bardzo będzie to jak wykręcić. Dojechaliśmy do Manamy. Drogi powrotnej wam nie pokazywałem, bo troszkę korków i to w zasadzie nuda, ale po wyjechaniu z samego parkingu droga zajęła 30 minut, a nie godzinę 40. No i powiem wam, że tak jak słyszałem a propos Bahrajnu, że to jest to jedna wielka, duża imprezownia, to chyba faktycznie tak jest, bo pół do dziesiątej wieczór, no i wszędzie zaczyna grać muzyka. Tak by dosłownie wszędzie w tych hotelach były kluby. Ja idę przekąsić teraz jeszcze jakąś szawarmę, no bo co, potem jadę do Arabii Saudyjskiej, to tam dużo falafeli się jada. W sumie pasuje jeszcze troszkę <laughs> mięsa tutaj zjeść. A mnie w ogóle bardzo mocno zastanawia, czy ktoś z was był na GP Bahrajnu. Jeśli tak, to dajcie znaka w komentarzach. A jeśli film wam się podobał, zostawcie łapę do góry i docencie kanał subskrypcją. Zapraszam was również na mojego Instagrama, Kamil In Travel, z niego dowiecie się też o wiele więcej, gdzie jestem i też na bieżąco, no bo pamiętajmy, że jednak odcinki to wlatują tutaj po jakimś czasie. A dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć. Uff, gorąco.